Nazywam się Agata Tywanek i mam 18 lat. Wolność to bardzo rozległy temat. Myślę, że dla każdego może oznaczać coś innego. Dla mnie personalnie wolność to możliwość pokazania siebie, wyrażenia swoich poglądów, powiedzenia tego, co myślę i na przykład pokazania tego, jak wyglądam, robienia tego, czego chcę. Bycie sobą to przede wszystkim nie wstydzenie się pokazać siebie, nie wstydzenie się ubrać na przykład takiej i takiej sukienki albo powiedzenia, co ma się na myśli. Po prostu nie udawanie kogoś, kim nie jesteśmy. Nie zakładanie takiej maski. Uzależnienie to też jest bardzo rozległy temat. Tak naprawdę można być uzależnionym od wielu rzeczy. Nawet takie zwykłe nawyki, które są dla nas niezbyt korzystne, mogą być uzależnieniem. Swoją pracą chciałam przekazać to, jak bardzo często wygląda teraz sytuacja w rodzinie albo wśród znajomych. Po prostu bardzo często zamykamy się w telefonie, nie rozmawiamy z nikim innym, po prostu jesteśmy odizolowani od innych. Nie sprawiła mi jakiejś większej trudności.
Mam na imię Ola i niedawno skończyłam 14 lat. Wolność oznacza dla mnie taką swobodę, myślę, wypowiadania się, wyrażania swojego zdania. Tak, myślę, że to to. Bycie sobą, myślę, że inspirowanie się swoim zdaniem, a nie zdaniem innych, podążanie za tym, co my uważamy, a nie co inni uważają. Myślę, że oznacza to dla mnie jakiś sposób trochę niszczenia sobie w sumie życia, bo to jest bardzo ciężkie żyć, kiedy mamy takie używki i nie możemy po prostu żyć tak, jak normalni ludzie żyją, tylko jesteśmy gdzieś w jakiś sposób ograniczeni. Swoją pracą chciałam przekazać sposób, w jaki niektórzy rodzice podchodzą do swoich dzieci, że nie dbają o nie, nie poświęcają im tak dużo czasu, tylko po prostu od razu dają telefon, żeby mieć chwilę spokoju. A praca do wykonania nie była dla mnie specjalnie trudna i myślę, że podeszłam do niej tak dosyć na spokojnie.
Nazywam się Alicja i mam 7 lat. Że jakby człowiek jest wolny od telefonu, od różnych swoich uzależnień. Że człowiek nie może się od czegoś oderwać na przykład. Ze sobą na przykład jeżdżenie na rowerze, jak ktoś bardzo lubi. Stworzenie było tak pół na pół, a wymyślenie pracy też było trudne.
Ja jestem Amelia, mam lat 19 w tym momencie. Uważam, że wolność to jest przede wszystkim to, że możemy wyrażać siebie, możemy być tym, kim chcemy, nie przejmować się zdaniem innych, tym, co inni o nas myślą, co uważają, po prostu iść swoją drogą w życiu. Bycie sobą to po prostu możliwość otwarcia się przed innymi, nie przejmowania się tym, że inni pomyślą sobie, o, ona nie jest taka fajna, jak myślałem, albo o, ona jest głupia, a <laughs> tak potocznie mówiąc oczywiście. I że możemy myśleć, że tak, ja jestem warty tego, co ja uważam o sobie. Uzależnienie, no to jest pewien swego rodzaju problem z daną rzeczą. Często mówi się tak o uzależnieniu od narkotyków, telefonu, teraz bardzo popularne, jakichś alkoholu, używek, ale uzależnienie może być też od spania, od najprostszych czynności. To też jest często uzależnienie. Przede wszystkim chciałam przekazać moją pracę, że każdy ma swój wybór, ponieważ moja praca nazywa się Twój wybór. I każdy może wybrać to, kim chce być, co chce robić i ma tą możliwość. A stworzyłam ją w wersji plakatowej, ponieważ plakat jest dziedziną w sztuce, która jest najprostsza w odbiorze dla widza. No i myślę, że się udało.
Mam na imię Basia i mam 12 lat. Nie działanie pod impulsem jakichś informacji, emocji, że robisz to, co chcesz po prostu i nikt ci nie każe nic robić, na pewno.
Nie możesz się od czegoś oderwać po prostu. No. I wierzysz coś nad wszystko. Moją pracą chciałam przekazać, że każdy wygląda tak, jak chce, nic nie trzeba wymuszać od nikogo i ludzie mają różne problemy. I moja praca była trudna, bo miałam mało czasu.
Jestem gej, mam 7 lat. Na przykład jak ktoś lubi chodzić na długie spacery. Robić na przykład to, co się chce. Oznacza, jak ktoś bardzo dużo gra na komputerze. Chciałam powiedzieć, że niektórzy mogą się czuć smutno, jeśli wszyscy siedzą w telefonach.
No to nazywam się Konstancja Kornetowska i mam 18 lat. No to wolność to jest na pewno coś bardzo pozytywnego, przynajmniej tak mi się kojarzy. I wolność można wyrażać na różne sposoby, na różne rzeczy i myślę, że pokazywanie wolności jest bardzo fajną sprawą. Bycie sobą, no to jest wyrażanie siebie poprzez swój wygląd, indywidualne poglądy, spostrzeżenie świata. No, uzależnienie mi się niezbyt już pozytywnie kojarzy i raczej to jest takie pociąganie potrzeby czegoś, co niekoniecznie musi być dla nas dobre. A więc ja swoją pracą chciałam pokazać, że nałóg palenia niekoniecznie musi być dobry i lepiej, no raczej nie jest dobry. I lepiej zastąpić go bardziej pozytywnymi aspektami w naszym życiu, na przykład grą na instrumencie, co bardzo widać w mojej pracy. I też użyłam specjalnie w mojej pracy takich barw i prostej konstrukcji, żeby była prosta w odbiorze dla każdego użytkownika i odbiorcy.
Nazywam się Róża Laskowska i mam 8 lat.
Że robisz co jest takie wolne, że nie grasz, tylko robisz, nie wiem, takie, po prostu jesteś wolny. Jesteś sobą, to znaczy, że jesteś taki po prostu sobą. Oznacza, że ktoś na przykład uzależniony od palenia papierosów, oglądania komórki. Nie wiem, no tak pół na pół. Trochę było łatwe, trochę tak trudne.
Mam na imię Stasiu Boczek i mam 8 lat. Wolność to jest takie coś, że masz ochotę otworzyć swoje serce. Sobą to znaczy, że jakby niczego przed sobą nie ukrywasz, że tak jakby robisz, co chcesz. Uzależnienie no to jest takie coś, że człowiek się nie może od tego oderwać. Tak jak laptop, komórka albo papierosy. Było bardzo trudne i pokazać chciałem to, to właśnie była moja wolność, to co namalowałem.